Przed rozpoczęciem odcinka chciałbym powiedzieć, że film jest inspirowany serialem na Netflixie, który nosi taką samą nazwę. Zachęcam do obejrzenia go oraz chciałbym zaznaczyć, że z filmu nie czerpię żadnych korzyści materialnych. Jest to mój pierwszy film z połączeniem Rockstar Editora oraz O B S a. Miłego oglądania.
Nie powiem ci, kim jestem, nie, wa- nie powiem ci, skąd to wiem. Ale mogę ci powiedzieć tyle, że poszukuję ludzi, którzy po prostu nie mają nic do stracenia. Czyli takim przykładem takiej osoby jesteś ty.
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going on. If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going on.
<laughs> Plan się udaje. Bardzo dobrze. Trzeba sprawdzić, czy kopią tą dziurę. Czy dobrze wszystko idzie. O. I jak im idzie? Kopią cały czas?
Cały czas kopią. Kopią cały czas.
No i dobrze. Dobra. Mm, to zrób teraz tak. Weź jednego. Niech se odpocznie. Po dziesięciu minutach ich zmień. I, i niech, niech se podpietrzywają to po prostu trochę.
Dobre.
Dobra, to weź, wybierz sobie któregoś.
Pan w tej żółto koszulce, chodź pan. Odpocznie pan dziesięć minut.
O, telefon? Dobra. Chyba profesorek.
Halo?
No, co tam? Idzie chyba dobrze.
Eee, powiedzmy. Negocjowałem z policją.
Mhm.
Eee, nie ustaliliśmy za bardzo nic.
No.
Eee, e, policja już wie, że wiercicie tunel.
Mm. No dobra, no to chyba i tak miała wiedzieć, nie? Przecież i tak uciekniemy innym. Poza tym, jak idzie kupowanie czasu? Odciągasz ich coś?
Troszeczkę. Troszeczkę odciągam, no.
Dobra. No bo my zaczęliśmy już drukować ten hajs i mamy tam c- coś koło dwustu milionów.
Mhm.
Nie pamiętam, musiałbym się zapytać.
Dobra.
Dobra, to coś jeszcze? Czy to ten...
Nie, tyle.
Dobra. I teraz powinny być jeszcze kontrolne telefony, jak dobrze pamiętam plan.
Mhm.
Dobra. Dobra, no to jak coś dodzwonię.
Dobra.
Dobra.
Cześć.
Mm, halo?
No cześć, cześć. O Jezus, chłopie, co ty tam robisz?
Mm, jak widać.
No, jakoś widzę. Dlaczego to robisz?
Porwali mi dużo pieniędzy i nie mam nic do stracenia.
Mm. A co chcesz zrobić z tymi pieniędzmi?
Potrzebuję bardzo. Ułożyć sobie życie.
Mm, Bez rodziny? Naprawdę? Z kartoteką bycie poszukiwanym całe życie?
Mm, Dla rodziny, dla mnie.
Mogę ci załatwić tak, jakbyś teraz wyszedł, poszedł na współpracę, powiedział co trzeba, to mogę ci załatwić jedynie co areszt domowy, utrzymanie do końca praktycznie życia, pracę, nowa tożsamość, ochrona.
Mm. Bardzo kusząca propozycja, ale no nie wiem. Kurde.
Wiesz, bo z tego co wiem, bo paru policjantów pojechało do twojej rodziny już, do twojego rodzinnego domu. E, No i jakby trochę nie są z siebie dumni.
Mm, nie spodziewam się po tym, co robię.
Mm. Spodziewasz się.
Mm, Spodziewam się jakby no reakcji co po tym, co robię teraz.
No i wiesz, teraz masz szansę, mm, szansę to naprawić. Żeby mieć znowu kontakt z rodziną.
Mm.
Nawet ci mogę załatwić ochronę całej twojej rodziny, wyjedziecie sobie za granicę, tam gdzieś. Jakby średnio mnie to interesuje, bo ja tym nie będę zbytnio się zajmował.
Dobra.
Tylko specjalne osoby.
Okej. Mogę się zgodzić na to.
Ej, stary, co jest? Gdzie ty idziesz? Ej!
Ty, stój!
Ej, no stój!
Stój! Ty, stój!
Cholera, zamykaj to, zamykaj to, zamykaj to! Cholera, co za debil. Dobra, do profesora, szybko.
Halo?
Halo, halo. Eee, słuchaj.
To jest. No.
Chicago, nie wiem, co niego stąpiło. Wyszedł z góry, otworzył drzwi na zewnątrz, wybiegł policji.
No.
Widzieliśmy, jak się poddaje, no. Nie wiem, co się z nim stało. Zepsuł cały plan. Zgarnęli go. Co teraz?
Yy, dobra. Każdego zakładnika przebierzcie w strój.
Mhm.
I na dach. Bierzcie go na dach.
Czyli...
Ich na dach.
Czyli... Ten plan, tak?
Tak.
Dobra, robi się. Idą?
Słucham.
Idą? Idą, dobra. Chodź też, chodź też, chodź też. Przede mną w rządku. Dobra, słuchajcie. Nastąpiły pewne komplikacje.
I stwierdziliśmy, że będziemy dobrymi ludźmi i że każdemu z nas przyda się odrobina świeżego powietrza. Dlatego... Madryt skocz każdemu po broń. Dlatego każdy z was dostanie sztuczną broń, niedziałającą. Po prostu dostanie. Wychodzimy na dwór, na dach, pooddychamy chwilę, każdemu z nas to dobrze zrobi. Zostaliście wybrani wy spośród każdego zakładnika, dlaczego? Nie wiem. Nie ode mnie to zależało, po prostu jesteście wybrani, cieszcie się. Bierzcie tą broń, pójdziecie w kupie za mną. Klęknijcie. Niech każdy klęknie. Wracajcie do środka. Do środka! Szybko! Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go. Wracaj, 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 wracaj.
Zrozumiałem. Dobra.
Co tam masz?
Żeście zjechali.
Co się stało?
Co, strzeliliśmy do zakładnika, nie do napastników.
No jak to do zakładnika? Przecież tamten miał broń. Celował do niego.
To nie była... Napastnik był tym, co zaczął klękać.
No to... Nie wiem, no nie da się ich odróżnić, no. Robiliśmy co mogliśmy, no nie mieliśmy czasu, żeby to obmyśleć.
Ale nie pomyślałeś o tym, że oni mogli przebrać zakładników?
No byli wszyscy tak samo ubrani, no.
To nie trzeba było strzelać.
Mogliśmy tego nie robić.
No co mnie nie, nie mieliśmy nic zrobić? Może nic najlepiej nie róbmy.
Najlepiej to było obadać to.
Ale jak ja mam cię obadać dziesięć sekund?
A to, będziemy strzelać tak, aż wystrzelimy cały bank.
Nie, musimy wymyślić nowy plan, a nie się kłócić.
Ech, masz rację. Ale to było niemądre.
No ale ja ci nie cofnę teraz czasu. Yy, trzeba z nimi porozmawiać, trzeba, nie wiem, yy, żeby oni go wypuścili, żeby dali go zbadać. Yy, przygotujcie karetkę jakąś od razu, żeby tam podjechała i się tym zajęła, żeby byli przygotowani lekarze jacyś. Bo jak on nam tam umrze, no to będzie jeszcze gorzej. I media się mają tym nie dowiedzieć. Żaden policjant bez zezwolenia nie mówi żadnych wywiadów. Zrozumiano? Wszyscy? Wydać taki rozkaz w tej chwili.
Ha. Wszystko poszło dobrze. A nikt nam nie zepsuje tego planu. Jest doskonały. Doskonały. Halo?
Halo.
O. E, wszystko poszło jak z płatka.
Powiedz.
Dostał ten dyrektor. E, żyje, ale medykamenty nam się kończą. Co teraz?
Yy, rozmawiałem z nimi
Mhm.
i wejdzie medyk.
Mhm.
I a resztę wiecie.
Dobra, e, ale no dobra, nie ma pytań. Przygotuję chłopaków.
Dobra. Dobra, powinno działać.
Powodzenia panowie, co się... No nic nie ma do dodania. Cześć.
Waszyngton, mógłbyś?
Rozebrać mi się tu. Dawaj te okulary.
Proszę, proszę, proszę.
Nie martwcie się, zaraz wasze rzeczy wrócą. Musicie chwilę tylko poczekać. Wiadomo, dla bezpieczeństwa.
No rozumiemy.
Możecie założyć je z powrotem. Dobra, panowie, chodźcie za mną. Pewnie wiecie, co się stało z poszkodowanym.
No niestety wiem.
Eee, no tak, to wasza sprawka, dlatego od was zależy, czy przejdzie z życiem. Na dobrą sprawę mógłbym powiedzieć, że mamy, nam to wisi, ale nieprawda. Nam bardzo zależy, żeby uszedł z życiem. Eee, przygotowaliśmy go tutaj. Jak widzicie, ma stary bandaż, ale przekrw jest, krew już na nim przesiąknięta, dlatego działajcie, a my się będziemy przyglądać. Dobra, panowie medycy, wasza pielęgniarka jest wam potrzebna?
Nie.
No to zapraszam pana. Zróbcie mi przejście. Zapraszam. Eee, na krótkie słówko chciałem po prostu. Eee, no bo pan mi nie wygląda trochę na tego medyka.
Słucham.
Jak, jak pan długo jest tutaj w szpitalu?
No z jakieś już pięć lat będzie.
Mhm. I wchodzi pan do, do nas, do banku, jako zwykły pielęgniarz? Pięć lat?
Tak, y, mm, tak, jako zwykły pielęgniarz nie mam żadnych y, skończonej szkoły takiej medycznej. Tylko do pomocy ratownikom.
Mhm. A jakie zarobki?
Szczerze to zależy od wyjazdu z Punkt. Po prostu zależy od wyjazdu.
No, pan się nie stresuje, ja wiem, że my mamy broń i tak dalej, ale naprawdę nie chcemy wam nic zrobić. Dobra. No tyle chciałem wiedzieć, wie pan, jak człowiek z człowiekiem. Wracajcie, ale mam jedną prośbę jeszcze.
Słucham.
Zróbcie to bez znieczulenia.
Dobrze.
Wracaj na dół. On nie jest medykiem. Zdecydowanie nie jest medykiem.
Panowie, musimy to zrobić bez znieczulenia.
Hmm.
Pacjent może źle, po prostu źle to przyjąć. Po prostu trzeba zrobić to na żywca.
Dobra, panowie, no to za mną w takim razie. I jeszcze jedno. Eee, jako zwykły człowiek po prostu. Dzięki, że uratowaliście mu życie. Przez wasz idiotyzm. Zapraszam do wyjścia.
No to co z nim?
Żyje.
Dobra, czyli czasu trochę mamy.
I tak musi skorzystać z, słu- słu- z medycznej pomocy, jak wyjdzie.
No to później. Z... Ale mamy jeszcze czasu, to zobaczymy później. Dobra, coś widziałeś ciekawego tam? Coś zwróciłeś uwagę?
Szczerze, takie to wszyscy są ubrani tak samo. Jak zauważyliśmy na dachu, wszyscy tak samo i nie odkrywają swoich twarzy, więc ciężko było mi wyłapać, który to który.
Dobra. Eee, w ogóle mamy pomysł jeden na wejście tam i skończenie tego cyrku.
Jaki?
Eee, tam był jakby, jest budowany skarbiec, dobudowany, znaczy tam nie wiem, co tam robią, ale wiem, że możemy tam wejść. Jest budowany tunel.
Mm, przejście jest przez pewien tunel. E, więc trzeba przegrupować się, ogarnąć osoby, od, y, które będą miały to zrobić, czyli osoby ze SWAT-u, przygotować je, e, dać im plan i będziemy wchodzić do nich. E, więc
Czyli chcesz ich zaskoczyć.
mhm. Najprawdopodobniej tak. Znaczy tak, chcę. Więc musimy przygotować dosyć dużą ekipę z SWAT-u do tego. Więc trzeba powołać dodatkową jednostkę. Plus jeszcze... E, a jeszcze coś innego widziałeś u nich? Co oni tam robią w ogóle? Gdzie byłeś? Bo jeszcze tego nagrania nie, nie oglądałem.
Szczerze zau...
Co ci się rzuciło w oczy?
Mieli jakieś maszyny do wiercenia.
Myślisz, że chcą uciec tunelem?
Coś mi się wydaje, że próbują sobie zrobić wyjście.
Nasze czujniki tego nie, nie poczuły, ale dobra. Eee, o, no to mamy problem, musimy się spieszyć dosyć. No ale czemu oni to wykopią, to chwilę mam czasu. Dobra. Eee, nie wiem, czy dzisiaj wieczorem, czy jutro od, z rana po prostu rozpocząć naszą akcję.
Halo, halo.
No, e, jestem, jestem.
Yy, dobra, yy, mam informację.
Mhm.
Policja nie wie o podsłuchu.
Czyli dobrze.
Yy, yy, niestety okazało się, że mam trochę starsze plany budynku.
Mm, To znaczy?
I policja będzie chciała wejść wykopaliskami takimi, wiesz, yy, gdzie jakby chcieli wybudować inny budynek, powiększyć bank, to są takie kanały jakby. Będą chcieli tędy wejść.
Mhm. Coś jeszcze?
Yy, I dowiedzieli się o tym tunelu, co koło zakładnicy.
No to no w sumie tam był ich człowiek, nie? W środku, więc...
Mhm.
Dobra, no ale powiedz mi, jak my chcemy ich wywabić stąd, jak oni chcą tu wejść? Chcemy się strzelać?
Nie, już ci tłumaczę.
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want.
I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going on.